Stop right there, Alterra. You're out of bounds.
No i dobra, można iść po te całe zapasy. Co tu jest? Wykrywacz minerałów? Okej. Fajnie. <laughs> To myślę, że dużo pomoże, o ile to będzie działać tak, jak myślę, że to mogłoby działać.
New blueprint synthesized.
Dobra. Czy mamy tutaj wszystko? Bo jeżeli tak, to dobrze byłoby sobie to odhaczyć. Schowek z zapasami. No patrzcie, no to trzeba się dobrze rozglądać, bo widzę, że mamy tego więcej. Tutaj nie widzę też żadnych większych minerałów innych.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Seaglide. Wali gradem, wali gradem. Dobra, ja jeszcze chciałem tutaj w dół lecieć, bo skoro już tutaj jestem. Widzę, że tych Seaglide'ów tutaj narypało, nawet nie tylko Seaglide'ów. To i to. Kurde. Bogactwo. Ty, ale patrzcie, jakie tam w ogóle nora jest w głąb, nie? Tego też jeszcze nie mam. Wychodnia Argentu? Właśnie a propos czytania, to tak pomyślałem, że będę w sumie czytał coś, co jest tam naprawdę ważne, a resztę myślę, że jeżeli spotkamy jakiś obcyk albo jakieś coś, nie wiem, coś, co naprawdę ma dla nas tutaj większy sens. Więc myślę, że tak będzie. No i no, nie, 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 ciebie nie chcę, ciebie nie chcę, nie chcę z tobą mieć nic wspólnego. Ty dwa były. O ja pierdzielę. Ty, a to co jest? Kostka korzenna. Dobra, wezmę dwa, bo nie wiem, co to jest.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Dobra, a czekajcie, bo tutaj ja widzę... Nie, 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 ja nic takiego nie chcę robić. Chciałem to zeskanować. Jeszcze tam w dół można lecieć, ale czy ja chcę? Nie, tam dalej już chyba nic nie ma.
Warning, passing 100 meters.
No właśnie...
Oxygen efficiency decreased.
Nie, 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 bo ja się zaczynam gubić, już mi tutaj jakaś growa klaustrofobia wchodzi. Najgorzej to się właśnie udusić <laughs> w takim czymś. O, ale patrzcie, znalazłem legowisko tej małpy morskiej. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. No tak, bo to jakby nie oznacza, że my tutaj nie będziemy mogli mieć pojazdów. No dobrze. Na razie wiecie co, wypłynę,
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
ale chciałbym tam wrócić. I nawet od razu to zrobię. Tym razem może jakoś bardziej z planem.
Czy mogę tu jeszcze coś? Aha, patrzcie, to jest sieć tuneli podwodnych tak naprawdę. Czy to siarka jest? Tak, mamy siarkę. A siarka jest jedna właśnie potrzebna do tego naprawczego. I tutaj... No tak, teoretycznie można byłoby jeszcze tam w dół płynąć, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Szczerze powiedziawszy, chyba tak średnio.
This alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call.
Z tym, że mogę sobie tutaj... O! O, okej.
Interesting. I bet I can use this new data to identify where that call was coming from.
Ty, to są obcy, nasi starzy znajomi, znaczy starzy. Myśmy ich nie poznali, myśmy im zarypali tego Lewiatana, im umrzyliśmy.
Signal location uploaded to PDA.
Dobra, tutaj mamy, ale oj! Czekajcie, bo ja muszę się stąd wydostać. Nie. Ja nie wiem, czy ja już się nie zagubiłem, jeszcze mnie gonią te szkarady. O! Zapomniałem, jak ja bardzo ich nie lubię, ale wiecie, że jesteśmy całkiem gdzieś indziej? No, to tak fest gdzieś indziej. Dobra. Ty jesteś małym pingwinem, tak? Ty, ja mogę go podnieść. I co ja mam z nim zrobić? <laughs> Siemano. Czekajcie, ja mogę go tak... No i wyrzuciłem go. Czy tutaj coś jest? Chyba nie. Teraz tak. Sea Glide. I skaczem. No nie, dobra, to tak nie podziałało. Jajo stworzenia. No dobra, nic, niech będzie. O, siemano. Zrobisz mi coś? W ogóle te dzioby na górze, nie? Jakie to jest kurde dziwne. No nic, wracajmy do naszego świata. Widzę, że coraz więcej... Co to było? A dobra, to ten Sea Glide wydaje takie dziwne... Halo? A chcesz mnie zostawić? Nie wiem, czego on chce tak naprawdę. A to? Żywność 10, H2 plus 20, wow. Okej, zajebiste. Czekaj, ona się nazywa chyba Robin. Robin, no to przecież już w wodzie jesteś, nie powinno ci być zimno. Ale patrzcie, możemy sobie to jeść. Zajebiste.
Dobrze, czy ja w takim razie... Co ja dalej powinienem ze sobą robić?
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
No chyba się chyba tylko ulepszać. No nie wiem, chyba wstępnie wrócimy do naszej bazy, bo wiecie, ja już odpływam coraz dalej, coraz dalej, a ja nie wiem, co będzie dalej. Patrzcie, tutaj mamy jedną głębię. Kurde, nie wiem, czy ja się chcę tam, że tak powiem, aż tak bardzo, jak to powiedzieć, zapuszczać, o. Ale patrzcie, co zobaczyłem. Ała. Ja się tego jeszcze nie zaskanowałem i ewidentnie jest źle nastawiony do naszej osoby. Da się go zjeść? A może symbiont?
New creature discovered.
Patrzcie, co ja znalazłem. Można powiedzieć, że naszych starych znajomych. Nie wiem, czy jestem gotowy, żeby iść za tym, bo już mam... No ewidentnie to gdzieś prowadzi, ale... A właśnie, a ciekaw jestem, czy da się tutaj bojkę zrobić. Nie, chyba trzeba ją najpierw odkryć. No to lipa, ale dobrze wiedzieć. Czekajcie, aha, nawet z tego nie mamy. Przydałoby się srebro, żebym wiedział, gdzie iść. 500 metrów od tam.
Guess what?
Sam to jest chyba jakaś naukowczyni.
I got the job. I'm going to 4546B. Now I'll be able to improve the mechanical avian amphibian under real-world stress conditions.
Dobrze. Gumę potrzebuję.
Listen, I know your stance on Alterra, but I just hope you're happy your sis is happy.
I baterię.
I sure hope my sis is happy. I can't wait till we talk again. Oh, I wanted to ask you something. Can you watch my Augie while I'm away?
O, czekajcie.
I need someone I can trust to look after my best little potato. <laughs> Potato, listen.
Bateria. O właśnie.
I tried, but that name is just not sticking.
Mogę zrobić baterię.
He's my little Oxtrabite. I'll leave the starchy tuberous nicknames to you. Anyway, if you say yes, thanks, baby sis. Love you.
A, czyli...
The mineral detector can sniff out raw materials, potentially saving you hundreds of hours of searching.
Czekajcie, ja muszę sobie pozmieniać trochę. Może na przykład tutaj dam to. To dam na trójkę. Nóż jakiś jest mniej używany na czwórkę, a na piątkę dam ten wykrywacz. Zobaczmy, jak to w ogóle działa. Na przykład gdybym jednak chciał teraz się dowiedzieć, a propos tych danych geologicznych, czyli argentu, wychodnia argentu, to bym musiał co?
Galeny, rudy srebra, złoto, miedzi. O, jest argentu, szukanie. No i dobra. Zobaczmy, jak to działa. Podpłyniemy gdzieś dalej. Czekajcie, ja sobie jeszcze tutaj włączę, żeby ona tam dalej mówiła o tych dziennikach sam.
4546B to Robin. Come in, Robin. Remember when we used to play old-timey Space Explorer? This is kind of like that, but it's even harder to communicate. Well, let's see. I got your last message. Alterra is not, as you put it, Alterraizing me. Things are going well. My project has a new name. Say goodbye to the mechanical avian amphibian and hello to spy penguins. We're training the bots to mimic the creatures. Check out the photo. And I think I'm kind of seeing someone. I know it's not like me to just find a date, let alone on a mostly uninhabited water planet, but actually, you know what? Forget I said anything. <laughs> Yeah, it's probably not even a real thing, but anyway, I'm sorry to hear XenoWorks might be strapped in the revenue department. Sounds like they still have you busy Xeno-working, though. I know there's no way to guarantee an alien intelligence startup will succeed, but you've put so much into it. I hope they find a way to keep going. I know how much it means to you, getting to work at a small place where you have control over your research. All right, I gotta go. Later, baby sis. Love you.
No, czyli tak naprawdę ta jej siostra pracuje. Galeny. Tytan. Nie, no właśnie. Kurde, potrzebuję konkretnie tego srebra. O, ale czekajcie, coś mi gdzieś tutaj wykrywa, ale... Dobra, udało nam się uniknąć spotkania. Ale jak to dokładnie... O, czekajcie. Kurde. Zostawcie mnie w spokoju. O. Więcej ich tutaj jest. Ile mi to w ogóle daje?
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Nie za dużo, ale... Fragment przenośnej konsoli pojazdów. To już drugi. Czekajcie, ta galena rzekomo. Nie, nie, kurde. A tutaj gdzieś tej galeny nie ma? No nie, ewidentnie jest tam. Jeszcze najgorsze jest to, że nie ma pewności.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
No wiem, wiem. Dobra, i lecimy. Chociaż widzę, że już będzie problem z baterią. Sobie zrobimy tak i tu zrobimy tak.
Czy ty jesteś galena? Nie, Argentu. Prawie mi się przypomina, z Argentem było coś związanego. Coś skanowałem? Skanowałem. Z Argentem, nie wiem, czy to było ostrze Argentu, czy działo Argentu. Kiedyś grałem w Dooma Eternal. Tam właśnie było coś tam z Argentem dobrze powiązane. Nie wiem, jak dokładnie mam tego używać. Czy to w dół mi pokazuje, czy w górę? O, chyba będzie pipkać mocniej, głośniej. O, tak, mamy to. Mamy srebro. A zakładam, że dwa srebra będą potrzebne właśnie mi do zbudowania tego zestawu elektrycznego. Czy to jest to? Tak, kurde, powiem wam, fajne to jest. W sensie nie jest to idealne, oczywiście, że nie jest to idealne, ale takie... Aj, oberwałem. Takie praktyki właśnie nie powinny być OP, powinny być czymś, co pomogą, ale nie zrobią wszystkiego za nas.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
I to jest właśnie piękne w takich gierkach survivalowych. Ty, patrzcie! Wow, co my tu mamy? No, coś my tu mamy. Ale jak ja to w ogóle odkryłem? O, mamy pingwin. Dobra, idziemy tutaj do klatki. Nie wiem, czy tutaj wyjdziemy stąd tak na legalu? A, chyba nie. No, ewidentnie coś poszło nie po myśli właśnie kogoś. Dam radę stąd wyskoczyć? No, no. A nie, chyba nie. Wchodzimy tylko po drabinkach. Fragment wykrywacza minera. Aha, to już mam. Dobra, ale mamy biurko w takim razie. Biurko. Tu nic, tu nic, tu nic. Flara, no kurde, flar nie chcę. <laughs> Jakbym mógł, to nie chcę. <laughs> Ryba? No możemy zjeść rybę. Woda? A nawet dwie bym powiedział. No i teraz można wziąć wszystko już. Tu nic, tu nic, tu nic. A może oni badali te pingwiny. Czekajcie, nie da się kucać, nie da się, a tam kawałek tytanu. Oj, <clears throat> myślałem, że uda mi się wskoczyć tam. Nie wiem po co. No zawsze to trochę chyba szybciej, nie?
No nic, to dostańmy się z powrotem. Raczej nie mam miejsca na nic innego. Fajnie, że tyle tych kostek znalazłem. Też porobiłem strasznie dużo tych rurek do wykorzystania, że tak powiem, żeby się dostać niżej, ale tak naprawdę nie wiem na razie po co. <laughs> Jakby wstępnie nie mam żadnego takiego, że o, muszę się tam dostać. Czekajcie, co ja byłem pozbierać? Srebro. Czyli tak naprawdę potrzebuję teraz tego. I chyba zaś miedzi nie mam. No nie mam miedzi. Ale widzicie, dobrze, nie wiem, czy zdrowie się samo regeneruje. Chyba się samo regeneruje. Nie wiem jak, ale się regeneruje. Ale mam to. Tak, mam kompas. Niby nigdy mi w Subnautice nie był aż tak bardzo potrzebny, ale teraz czuję, że jest potrzebny. Żeby się orientować w terenie, gdzie jesteśmy. No dobrze, to w takim razie to możemy wyłączyć już. To też. Dobrze. Przenosi na konsola pojazdów. Ja nie wiem, czy my nie będziemy musieli mimo wszystko zlecieć tam właśnie na te sygnał ratunkowy obcych. A jeżeli tak, to jednak ja będę wolał wziąć więcej pożywienia. Też za niedługo mi się baterie skończą, też trochę taka lipa. No dobra, możemy w sumie płynąć, bo co by nie.
Alterra beacon signature detected. Unique identifier, Delta Station Dock.
Delta Station. This is the place Lil mentioned in her message.
Dobra, a ten drugi pod wodą 400, 500. No dobra, to jednak zmiana planów. Ciśniemy na dok stacji Delta. Nie wiem, czy powinienem pierwszy tam iść, czy... Czekajcie, jak tutaj w ogóle wygląda? Dok i sygnał. To może tego damy na zielono, żeby mi oznaczał, że to być może są obcy, a to nawet raczej mogą być obcy. Czy ja powinienem się kogoś tu obawiać? Nie, dobra, ciśniemy do tej stacji. Może znajdziemy coś bardzo ciekawego, co jakieś nowe schematy. No, w sumie nowe schematy by się przydały. Okay, czy dam radę tak płynąć? No, dam radę.
No. Tutaj już się zaczynają większe, że tak powiem, podziemia. Bo widzę, że nawet są tutaj... Oj, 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 oj. A może jednak nie powinienem tam płynąć? Pierwsze. Ale patrzcie, coś tutaj znalazłem. Fragment Sea-Tracka. A nie Seamotha? Dobra, na razie skupmy się na tym. Patrzcie, jakie bydle wielkie. Zeskanowałbym go, ale... Oj, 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 oj. Szybko. Szybko. Płyniemy szybciej? Tak, płyniemy szybciej. Ja jednak nie chcę. <laughs> Ja jednak nie chcę takich. Ty, patrzcie.
Use beacons to mark traversed territory.
Radiolatarnia. Tak, mamy radiolatarnię.
Show or hide the signals of your choice with your Xenoworks PDA.
Brakowało mi jej okropnie. Dobra, tu nic nie ma.
Now with surface support.
Wybacz, nie będę teraz tego czytał, gdyż teraz mogę tu zamarznąć. Jeszcze za niedługo myślę, że skończy mi się bateria właśnie z naszego skanera. Aha, jest tutaj moc, dobra, 9%. No to jeszcze może wystarczy. Kosz na śmieci, nowy schemat. Woda. O, a ty czym jesteś? Czymś chyba niekoniecznie mi potrzebnym. Lampa przemysłowa. Ja sobie bardzo ceniłem, one naprawdę dobrą robotę robiły. No dobrze, idźmy więc, aczkolwiek nie jestem pewny,
This is a recorded message. If you can hear this, you're trespassing. If you know what's good for you, you'll get the hell out of here.
czy to jest jakieś... Nie, to nie, ale już widzę, tam są te takie kwiotki. Możemy je zeskanować teraz. Lilia cieplna. Zagrzej mnie, proszę. No dobra. W ogóle te ściany wyglądają jak ściany ze złota. Tak legitnie, z takiego złota pamiętam jak... O, patrzcie, ja tu możemy jeszcze tak zejść. O, jedzonko, dzień dobry. Szkoda, że nie mam jeszcze żadnych donic, w sumie jeszcze nie mam tak naprawdę niczego. Zeskanujmy to też. Krzew podkowiasty. Jeszcze coś tu jest ciekawego do zeskanowania? Chyba nie. Tak mówię, czytać będę później, na razie zajmijmy się eksploracją. Też, wiecie, jestem na nieznanym terenie, jeszcze ktoś mnie tam ostrzegał. Jakby kij z tym, no idziemy prosto przed siebie, nie? Ale A tu? O dziwo, nic mi to nie robi, ale to jest podobne do Dead River. Do martwej rzeki. Do tego biomu. Z byłej Subnautiki. No myślę, że nazywanie go było. A co mi to tutaj? Aha. Grzyb miodowy. To mogłoby być, kurde, dobre. Kurde, nie wiem. Chyba do góry wciąż mam iść. Czy coś tu będzie jeszcze nadzwyczajnego? O, w końcu. Dzień dobry. Krystaliczna siarka. Chyba wstępnie nie potrzebuję. Czy mam miejsce w ogóle? Dobra, jakby coś, ja tą siarkę wywalę po drodze. O, oj, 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 co się stało?
Stop right there, Alterra. You're out of bounds.
I'm not with Alterra!
Then your position is doubly precarious.
What do you mean?
If you're telling the truth, you're out of your mind. If you're lying, there'll be hell to pay.
Wait! Who are you?
Stay off my land.
O kurde. No to ładny spin-off, że tak powiem. Ktoś, kto jakby...
The woman in the exosuit has been traced as far as my technology will allow.
No, dokładnie.
It would appear I'm far less alone on this planet than I had anticipated.
Signal location uploaded to PDA.
Mamy to? A nie, nie mamy to. Ale ja myślałem, że dostanę ten, wiecie, konstruktor... A mamy konstruktor baz, no to...
New blueprint synthesized.
Ale będę musiał za chwilę wymienić moc, że tak powiem. To raczej baterii nie ma. Ale z tego wymienimy moc. No to się bardziej przyda. No to było mega dziwne, że... O, właśnie, może mogliśmy sobie wejść inną stroną. To było bardzo ciekawe spotkać inną osobę w ogóle, bo wiecie, w tamtej części byliśmy kompletnie sami, a tutaj jest inna osoba. I jeszcze ma do tego prauna. Wow. I jeszcze apteczka i woda, i to ta najlepsza. No i właśnie dlatego warto zwiedzać takie opuszczone bazy.
New blueprint synthesized.
Mapa obiektów Altery, wow.
A map will come in handy. I should be able to find my way to Phi Robotics where Sam worked.
A Delta? Delta? Gdzie jest Delta?
Dobra, no to jest chyba nasza mapa w takim razie. Ja nie wiem, czy my nie jesteśmy tutaj dosłownie. Czy gdzieś tam na środku jest alfa, omega, a reszty w sumie symboli nie znam. No i mojej lambdy też tam nie ma, więc <laughs> drzwi otwórz. Okej, wyszliśmy. Sterownia skanująca.
Integrating new PDA data.
No to jest coś, co może się naprawdę przydać. Jak tutaj czasami ciężko znaleźć te wszystkie schematy. Dobra, tu już chyba nic nie dam rady zeskanować, ale... A może? Ekwipunek pełny. Czy plakat... Oj! Co się stało? Siarka mnie zaatakowała. I... No, to jest ta, wiecie, siarka krocząca, nie? Oprawione zdjęcie. Zestaw do golenia Freda? What the fuck? Po co mi to?
Jenny, you wouldn't believe the adventure I'm having. It's just like when we were kids and we used to play Underwater City, only sea monsters aren't pretend, and I don't need to hide behind you when one swims by, 'cause I'm safe in my sea truck. Safe and very, very brave. Please tell Dad for me. Thanks so much for the mustache kit, by the way. To be honest, I wasn't sure if it was a gag gift at first. Personal grooming is something of a challenge here, and as you know, I'm a pretty low-maintenance guy to begin with, but you'd be surprised how handy mustache wax is in an emergency. There have been some close scrapes. For a while there, someone was sabotaging my truck, and I thought I was seeing things. But my friend Sam helped me sort it out. Although, she's had some troubles of her own lately. To be honest, I get a little worried out here sometimes. But I guess that's normal, under the circumstances. Gotta expect a little risk, right? I should be happy. I have great friends and a good paycheck. Anyway, love you, Jenny, and Dad. Please find a way to tell him that he won't find embarrassing. And don't worry, I'm looking for the perfect fish to bring back as a gift.
No patrzcie, jeszcze na górze coś jest, prawie nie zauważyłem.
Your favorite. <laughs>
Cushy setup. Must belong to one of those higher-uppers.
Biurko szefa.
Sam really got under management's skin.
Jakie bogactwo tutaj jest.
I didn't know she had it in her.
Dobra, tu, aha, właśnie tutaj tego się nie da. O, doniczka, tak. Tylko właśnie najpierw muszę mieć narzędzie do budowania, a potem może naprawdę zarąbistą bazę sobie stworzyć.
O, akwarium nawet. Nie wiem, czy tutaj jest takie duże akwarium, tak jak tam było. Ale co trzeba pozbierać, to trzeba pozbierać. To w ogóle całe to jest ten, to obserwatorium takie. O, to już wiem, co będziemy robić w następnym odcinku.